Co mamy na myśli, kiedy wspominamy wydarzenie wniebowstąpienia Pana Jezusa? Wyznajemy je co niedziela, mówiąc w credo, że wstąpił do nieba i siedzi po prawicy Ojca. Czasem temu wyznaniu towarzyszą dość banalne próby wyobrażenia sobie tego wydarzenia. Jezus, który niczym rakieta kosmiczna startuje, kryjąc się w obłoku i zmierzając ku gwiazdom. To oczywiście jest banalne. Dotykamy tutaj tajemnicy, której nie jesteśmy w stanie ogarnąć ani naszym wyobrażeniem, ani ludzkimi pojęciami. Kiedy ewangeliści próbowali opisać to wydarzenie, mówili bardzo prosto. Jezus został wzięty do nieba, zasiadł po prawicy Ojca. W Ewangelii Łukasza czytamy: kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Ten sam Łukasz w Dziejach Apostolskich napisał: po tych słowach uniósł się w ich obecności w górę i obłok zabrał go im sprzed oczu. Mamy tutaj do czynienia z pewnym paradoksem. Z jednej strony Jezus odchodzi. To odchodzenie Jezusa zawsze jest trudne dla uczniów. Mają świadomość pewnej pustki, która może przyjść, gdy On odejdzie. Z drugiej jednak strony, kiedy mówił do nich, zapowiadając to wydarzenie, powiedział, że pożyteczne jest dla nich to odejście. Inaczej nie przyjdzie do nich duch Paraklet, inaczej nie zostaną napełnieni mocą z wysoka. Jezus odchodzi, ale ta jego nieobecność w fizycznym sensie, taka jaka była wtedy, gdy był między uczniami, jest zarazem bardziej intensywną obecnością. On odchodzi, to jest właśnie ów paradoks, po to, by bardziej być z każdym człowiekiem, by być jeszcze bliżej. To wejście do nieba nie oznacza podróży ku gwiazdom, oznacza wejście we wspólnotę z Ojcem, taką, jaka była ona, zanim Syn Boży stał się człowiekiem i zstąpił na ziemię, by nas zbawić. Więź z Ojcem, wspólnota z Ojcem, ale zarazem nowość w tej wspólnocie. Przecież Jezus do wspólnoty z Ojcem wyniósł nasze człowieczeństwo. Jedyny dar, który z tej ziemi zabrał, to ludzkie ciało przebite gwoźdźmi na krzyżu. Znak Jego miłosierdzia, ogromnej miłości. Jezus nie jest od nas daleko, choć wstąpił do nieba. To częściej my jesteśmy od Niego daleko. Ale ta droga do wspólnoty z Jezusem pozostaje dla nas zawsze otwarta. To jest droga, która nie jest drogą geograficzno-astronomiczną. To jest droga w przestrzeni naszego serca. Droga wychodzenia z zamknięcia w sobie, wychodzenia z zamknięcia we własnym egoizmie.
Droga, na której możemy doświadczać Jego mocy po to, by to, co mówił, choćby w kazaniu na górze, kiedy przypominał, że mamy kochać nieprzyjaciół, przebaczać wrogom, dążyć do pojednania, nie szukać sukcesu ani pierwszych miejsc, ale w pokorze służyć innym, to właśnie ta droga, którą On sam pierwszy przeszedł, dając nam przykład świętego, dobrego życia, wciąż dla nas pozostaje otwarta. On jest z nami, dzięki mocy Ducha Świętego. Mieszka w naszym życiu, w naszych sercach, nieustannie prowadząc nas do swojego Ojca.